Siema wszystkim! Dzisiaj, kochani, nadajemy prosto z Rybnika, ponieważ przyjechałem tutaj na targi terrarystyczne i jest trochę późno, bo mam czternastą trzydzieści, ale o dwunastej przypomniałem sobie w ogóle, że dzisiaj targi są, więc po prostu jak się już zorientowałem, że zawaliłem, no to wsiadłem w auto i przyjechałem, ale może to dobrze, bo będzie mniejszy tłum i łatwiej będzie się nagrywało różne ciekawostki, także kochani, ja dłużej nie przedłużam, jednak chciałbym was prosić o to, że jeśli film wam się spodoba, to zostawcie tą łapkę w górę i nie zapomnijcie o subskrypcji na kanale Kuba Zając, także to tyle, a my wchodzimy do środka. Ciekawe jak tam jest. Nigdy nie byłem na giełdzie w Rybniku.
Ja tam nie znam, bo nie siedzę w temacie.
Dobra, ziomy, wbiliśmy i powiem wam, że jest naprawdę luźna atmosfera. Zobaczcie tylko. Bardzo mało ludzi. O, a tutaj? A tu jest terragadzior. Słuchajcie, on miał taką... Ej, ziom, macie jeszcze to terrarium, wiesz które? Trumnę? Poszło. Kurde, chciałem to nagrać. No tutaj mamy, że tak powiem, standardowe, piękne wypociny gadziora. Dobra, nie przeszkadzamy mu, bo jest zajęty. No tutaj mamy ładnie wypreparowane pajączki. O, jaki ładny jest, no. A co to jest za odmiana heterodona?
Albinokonda.
A, albinokonda.
Tylko że takie naprawdę ładne.
W sensie to jest anakonda albino, nie?
Tak.
Aha, ale rzeczywiście, ja... Nie ma wzoru od grzbietu.
Damy, damy y, cienia.
Kurczę.
Tak, będzie ładniej.
No bardzo piękne. A to też piękne.
Też ładne.
Kurde, patrzcie tylko jaki lampro. O, jaka jest przepiękna, jaka czarna głowa. Ło, tylko spójrzcie. O kurde, jakie są wielkie. Bo te są do hodowli bardziej, nie? Dla zajawy. A, a jako taki sprzątacz? To te. Dobra, słuchajcie. Mam ekipkę do mojego terrarium z euskorpiusami. Nie wiem, czy o nich wiecie. Ej, zostawię sobie tu ziom, dobra?
Spoko.
Dobra, no i ciśniemy dalej. Ale potężny gruboogonowy. Ja nie mogę, jakie bydle. O, słuchajcie, mamy kolejne st- stanowisko z milionem owadów. Między innymi również ekipy sprzątającej, ale także to są takie owady, żeby je po prostu dla zajawy hodować, nie? Masz może skoczogonki? Już nie ma. Kurde, dobra.
I stonogi, i skoczogonki, wszystko poszło.
Wszystko to, co, to, co najpospolitsze, nie? No słuchajcie, doszliśmy do stanowiska Kaskary. Oni robią terraria i powiem wam, że ostatnio miałem od nich terraria i są naprawdę spoko. I tym bardziej, że są w mega dobrych cenach. Patrzcie. dwadzieścia pięć za kosteczkę. Wypas. Także jak coś, to wiecie. Będziemy działać. Będzie odcinek na głównym kanale z tym państwem. Lecimy dalej. Dobra, słuchajcie, to jest śmieszna giełda, bo tutaj jak widać ym, trzeba przejść z jednego pomieszczenia do drugiego. Więc zobaczmy, co tu się dzieje. Bardzo chillaucik, naprawdę, mega wypas. O, tu jest stoisko Tropical Factory, to poznaję po ściankach. O, jest pan Filip. Siema.
Siemanko.
Co tam? Hej.
Co tam słychać?
O, właśnie widziałem u was na fejsie te rośliny, nie?
Nie spodziewałem cię, się, że cię tu spotkam.
Ja też.
Aha.
Dwie godziny temu sobie przypomniałem, że jest giełda.
A, improwizacja.
Tak.
Te? No. Wow. O kurde.
To jest podobne do Tillandsi, nie? Bo to jest też bromelia.
Dobra, roślin jest dużo, a tu mamy standardowo gigantyczne stoisko Biotera. Bioter jak się rozstawi, to dyskryminuje konkurencję związaną z wszystkim, co jest dostępne do terrariów i akcesoriami. Niestety nie ma Daniela, więc z nim nie pogadamy.
A, do ilu one dorastają te najmniejsze?
Proszę?
Te najmniejsze do ilu dorastają?
Siema.
Mogę zdjęcie im zrobić z sobą?
Możecie, jak najbardziej, tylko bo tutaj jest taka kolejka samozwańcza.
Aha, dobra, to czekaj.
Będzie?
Dzięki bardzo, dzięki bardzo.
Proszę bardzo. Można.
Tak, ja im zrobię, bo to są fascynaci.
Siema.
To ja już mam pełny dom dziadostwa.
Czego? Dziadostwa. No, tak już jest.
Ej, to wszystko można powiedzieć przez ciebie.
Proszę bardzo. Trzymajcie się. Cześć.
Jestem twoim widzem.
Tak?
Jakaś pamiątkowa fota?
Fajnie. No jasne, jak już jesteśmy tutaj oboje.
No z tak daleka, kurde, cię oglądaliśmy, że no, no z daleka, kiedyś z daleka, no mój drogi.
No jak daleko? Z Bielska to nie tak daleko. Nie jest tak daleko, nie przesadzajmy ściągnąć.
<laughs> O, słuchajcie, znalazłem pana Witka. Panie Witku! Cześć.
Kogo ja widzę? Cześć.
Cześć. Czy mi się wydaje, czy my się widzimy na jakiejś giełdzie twojej dwunastego września?
Zapraszam Ciebie oraz wszystkich. Proszę. dwunastego września Hala Morris w Chorzowie.
No dobra. I co, będziesz miał fajne zwierzęta z racji, że to twoja giełda?
Tak, oczywiście.
Tak? No dobra.
Będzie bardzo dużo dużych dusicieli.
O, czyli tak jak ma być.
Tak.
No dobra, no okej, to nie zajmuję czasu, widzimy się.
Na razie.
Na razie. Nie. Dobra, ziomy, wbijamy do kolejnego pomieszczenia. O, patrzcie, kurde, to tu żem jeszcze nie był nawet. I zaczynamy. Patrzcie tylko na te mesory. O, grubo. No kochani, dostałem piękny prezencik. Geolycosa Virtu Vultuosa.
Vultuosa.
No i fajnie, jest to samiec, który wylinieje, będzie dorosły i jest przepiękny. Dziękuję. A od kogo ja go dostałem w ogóle?
Grzegorza ze Space of Spiders.
Fajnie, pokaż logo.
Także zapraszamy do odwiedzenia nas na Facebooku.
Salei, heteropoda.
Tak.
I a ten trzeci?
Yy, to jest kupienie z Salei.
Aha, tylko samiec, czy nie? Nie.
Nie, to jeszcze troszkę małe do określenia płci.
Aha, aha, aha.
Za dwie, trzy wylinki powinno być widać.
Okej.
Teoretycznie po ornamencie można w jakiś sposób to zidentyfikować, jak są trochę mniejsze, ale ja nie potrafię osobiście.
No. Tak? O, no tak. Super, super, dzięki wielkie.
Dobra, na wizji. Na razie.
<laughs> Dzięki. Patrzcie, jakie kuriozalnie wielkie krocionogi. Ale bydle, no z trzydzieści centymetrów ma. Moja dłoń ma dwadzieścia. O, grubo. Wow, ale bydle. Nie wiesz co ja lubię, tylko że nie jestem zbyt odpowiedzialny, żeby mieć owady i wiesz, zajmować się nimi tak często, no nie?
E, ten przedziurawi nawet skórę.
Serio?
Tak.
No, potrafi skaleczyć, to prawda.
Ej, no dobra, ten jest...
Podrapie albo, albo tymi y, pazurami przebija się przez skórę.
O, man. A jaki to jest gatunek?
Heteropteryx dilatata, straszyk olbrzymi, z Malezji.
O, z Malezji, okej.
Z Malezji, gatunek malezyjski.
Wow.
Występuje na kontynentalnej.
W sensie na kontynentalnej Malezji, okej.
Tak.
A y, ile czasu potrzeba, żeby on był takim bydlakiem?
Rok.
Rok. No to, to szybko.
Jeszcze ro...
Nie, to właśnie wolno.
Nie? Wolno?
I jeszcze, i jeszcze rok inkubacji.
To właśnie wolno.
Czyli dwa
O.
Rok inkubacji.
lata zanim się...
Tak, jaja inkubują się jedenaście
dwanaście miesięcy, tak, prawie.
O, grubo. No robi wrażenie. A po ile je macie tak z ciekawości?
No ja miałem tutaj takie maluchy, parki po sześć dyszek, ale poszło mi wszystko.
Spoko. Zobaczcie, widzieliście coś takiego kiedyś? A liśćce skąd pochodzą?
Ten gatunek pochodzi z Filipin, ale wszystkie liście są z Azji Południowo-Wschodniej.
Okej. Z Azji po... Aha, okej, dobra.
Od Chin po, po Australię właściwie.
Rozumiem. A na kontynencie amerykańskim?
Nie, nie, nie.
Y...
Tylko, tylko Indo-Pacyfik.
Okej, okej. A masz coś z Ameryki tutaj?
Eee, amerykańskie są te gatunki. Diabelski, straszyk i te drugie podobne do nich.
Aha, diabelski Ameryk. Aha. Ło, jaki jest diabeł wściekły. Aha. Czyli można powiedzieć, że Azja raczej jest królestwem tego typu stworzeń?
Eee, niekoniecznie. Po prostu e, więcej osób jeździ do Azji, no bo wiadomo, Ameryka Łacińska ma złą sławę.
Niekoniecznie? Aha. No wiadomo. Aha. Dobra, dzięki za rozmowę.
Dzięki, na razie.
Trzymaj się. Słuchajcie, dotarłem do tego pana. No i on mnie zmiażdżył. Siema.
Siema.
Bo co ty masz? Endemita z Australii, pająka właściwego, który się nazywa?
Tak, dokładnie. Nazywa się to Holconia murrayensis.
<laughs> Okej. I dorasta do?
Dorasta nawet do osiemnastu centymetrów rozstawu odnóży.
Nie no, to jest szaleństwo. A masz ten, bo y, tu widzę, że masz młodziaczki, nie?
Mam młodziaki. To są takie e, sztuki L trzy. O.
Ej, takie bydle L trzy?
Tak.
No to grubo, stary.
Zaraz ci, zaraz ci pokażę L jeden, które są naprawdę duże jak na, jak na L jeden pająków właściwych.
Dobra. No właśnie.
Bez problemu polują na karaczany tureckie, wylęg. Co się rzadko zdarza ogólnie u właściwych pająków, nie?
O, me, serio? No. O grubo. A masz fotkę dorosłej samicy?
Wiesz co, mam, mam na telefonie.
Potężna i piękna. O kurde, no to nieźle.
Przepiękny pająk, no wiadomo, kosmicznie szybki.
No, no tak, tak.
W ogóle nie agresywny.
Aha. No.
Wiadomo, no one szybko rosną, jak to wszystkie właściwe. Potrafi dwie, trzy wylinki w ciągu jednego miesiąca zrzucić, nie?
Ale trzeba paść, no nie?
Trzeba pchać.
Tak, ale no i temperaturę też, nie?
To wiesz, to nie jak ptaszniki. Wiesz co? Ja trzymam temperaturę dwudziestu pięciu stopni i trzymają się idealnie.
Aha.
Nie patrzyłem wyższych, niższych, cały czas mam stałą temperaturę u nich, nie?
Okej. No. No to nie, no to tak.
Tu w drugim pudełeczku mam L jeden.
O, po, daj porównać.
Tu siedzi L jeden.
To ej, stary, to ja jestem w szczerym szoku. Przecież to jest jak L cztery heteropody.
Dokładnie.
Albo nawet, nie no, grubo.
Dokładnie. Dla porównania mogę pokazać ci Salej.
O grubo. To jest, słuchajcie, kupieniu z, kupieniu z Salei L trzy, a może nawet L cztery.
Tak. L trzy, może L cztery nawet, a, a to są y, Holkonie L jeden.
<laughs>
Świeżo wyszły z kokonu, jeszcze nie były karmione po wyjściu z kokonu.
O grubo. Dobra, muszę spadać. Dzięki, stary.
Dobra, dzięki również.
Yy, słyszymy się.
Ja
Gdzie my dotarliśmy, moi drodzy?
Siema, Przemo.
Oglądamy na YouTubie.
Tak? Dobrze, bardzo się cieszę.
Dzień dobry panu.
Dzień dobry.
Oglądamy.
Moja mama też <laughs> ogląda.
Mama też ogląda?
To oczywiście.
Regularnie, to mama, mama cię znalazła.
O kurde, i co, macie jakieś pająki?
No mamy.
Mamy, oczywiście.
Macie?
A my mamy już czterdzieści lat pająki, więc to ciebie jeszcze na świecie nie było.
Ona...
To dawno, dawno, to rzeczywiście.
No, no to my jesteśmy specjaliści.
To jakie były pająki czterdzieści lat temu?
No mieliśmy, y, mieliśmy tak, Wagansa mieliśmy, no trzydzieści parę to było tak.
Były jakieś w ogóle? O kurde. No.
Wagansa mieliśmy i mieliśmy kędzierzawego wtedy.
O, no tak, to takie klasyczki, nie?
Z Czech, z Czech, bo to u nas nie było w ogóle.
Kędziorka.
No, no
To tylko z Czech.
To jeszcze do Czech się jeździło, no.
tak. O kurde.
Myśmy jeździli do Czech po to.
Co tam, masz jakieś ciekawostki fajne?
To tak, jakieś seladonie mam, takie, takie sobie poszerzam cały czas.
Aha.
Ofertę, jakieś ksenestisy, pampuchy. Fajne mam w formie ktopusy teraz. Od, od do, Roberta Dobii.
Które?
Rozmnożył, ma normalnie atrichomatusy.
Dobra, ziom, spadam. Dzięki za rozmowę. Trzymaj się, miłego.
Latające patyczaki miałem, mam.
No co ty?
Tu siedzą na, na tej roślince, ale to są młode.
To są młode, ale to są takie prawie dorosłe chyba, nie?
Pod, pod
Czy nie? Bo to...
suby, suby.
Suby, no.
A tu jest właśnie sam, samica dorosła z samcem.
To żeby ci nie poleciał. O, kopulują. Wow.
Standardowo.
Standardowo, ale jaki ma ładny pasek.
Pół roku, pół roku siedzi na niej.
Serio? Pół roku.
Może raz, raz na miesiąc zejdzie.
O man. No to szalone. A skąd są? Z Wietnam?
Wietnam, rezerwat Konchurang. Odkryty w dwa tysiące osiemnastym roku.
O kurde, no nieźle. O skubany.
Czerwony.
Ło, ty, no ten jest ładny. A on też kopuluje, tu jest samiec.
No, no też jest.
O grubo.
Samce zawsze są mniejsze.
No. Kurde.
A przy okazji, jakby była możliwość, to zapraszamy do, do motylarni.
Motylarnia, a gdzie ją macie?
Jaworze koło Bielska Białej.
Okej. I co, ma, co, co, co tam macie? Motyle, ale też owady ogólnie?
No, też są trochę tych, mamy też te pająki.
Aha.
Oraz teraz y, przyszła nam kolejna paczka, więc tu mamy teraz żywe, będą latać w tym najbliższym tygodniu.
O, fajnie.
Więc y, teraz no i warto, warto.
Warto.
Teraz jest idealny moment, jak one, jak one wychodzą z poczwarek, wy, wy, wychodzą, widać jak one pompują te skrzydełka, suszą i potem latają.
Aha. No to mój... Ło, fajnie, no.
Bajka.
Także kochani, teraz jest najlepszy moment, jakbyście chcieli.
Zapraszamy.
Dobra, dzięki. O, zobaczcie, mamy olbrzymie heterometrusy.
W dokumencie nie ma żadnej daty, bo mi nie wolno nawet niczego na tym.
W ogóle zobaczcie, jakie są tanie te heterometrusy. Po sześć dyszek. pięć sztuk po cztery dychy. Za dwie stówy masz pięć heterometrusów ogromnych. O grubo. Powiem wam, że bardzo dużo owadów jest na dzisiejszej giełdzie. W zasadzie to nie widziałem tylu stoisk z owadami wcześniej. Jest to po prostu niebotyczny wybór. O ja, jest smoczy owoc. Kurde. Widziałem plantację smoczych owoców w Wietnamie. O dejm, patrzcie. O grubo. dwadzieścia centów ślimaka, ziomy. Jasny gwint.
Kevin, dawaj.
Cześć. Co tam? Dobrze czy nie? No to dobrze. O, słuchajcie, mamy nefile. Coś cudownego.
No, ten widok uspokaja. Zdecydowanie. Zobaczcie, są nawet młodziaczki. Kurde, wziąłbym, ale nie mam warunków teraz na nefile. Ale jak wynajmę lokal na hodowlę, to kupię je. Póki co nie mam jak ich hodować. Ale piękne. Ale ekstra. Uwielbiam nefile. No ale ta, ta robi największe wrażenie, ewidentnie. Siema. Ja tak wiesz, patrzę, co mi wpadnie w oko, nie?
Solarisy mamy.
O, o już porządne. El ile to jest?
L dwa.
O kurde, jaki wielki. Po ile one są u was?
tysiąc sto.
Uhuhu, nieźle.
No.
No to jest rarytas, ale to nawet nie na moją kieszeń. Zobaczcie, że u nich na stoisku są takie piękne fotki wszystkich pająków. Gdzie nie sięgniesz, to ładne zdjęcie. No i tak można wybierać. O, jest nawet karta lojalnościowa. No pięknie. O kurde, jakie regiusy. O man. Ty, no to jest totalne szaleństwo. Ej, Witek, a z ciekawości, ile kosztuje ten rek?
Eee, pięćset euro.
pięćset euro, okej. A na przykład ten?
No ale to już jest tysiąc osiemset.
O! A czemu? Przecież to jest ładniejszy.
Nie, nie, tysiąc osiemset złotych.
A, złoty, a, okej.
Ale, ale ten pięćset euro, bo tu już jest y, kompilacja piękności.
Więcej. No, dokładnie.
To jest nie dość, że jest piebaldem, to jeszcze jest bananem.
Kurde, miazga. A czy one są z tego samego miotu?
Nie, z różnych.
Aha, kurde.
Różnych. Ale, ale ja mam...
Ło, a ten... Yeah. Grubo. Będziesz sądował? Maluszka?
Do małych sztuk musi być odpowiednio dopasowana sonda.
Okej, rozumiem. Wow.
No i tu bardzo płytko wchodzi, czyli to jest samiczka.
U samca wchodzi głębiej?
U samca wchodzi o wiele głębiej.
Aha. No nieźle. Dziękujemy za lekcję. Cześć.
Jakbym mógł prosić o zdjęcie.
No jak już jestem. I chłopaki też są, siema.
Bar- bardzo prosili.
Cześć. Foteczkę.
Są wielkimi fanami. Kasper potrafi codziennie przyjść i pokazać ulubioną chromatofermę.
<laughs> Cześć. Siema.
To jest ca- cały fan klub.
Dawaj, Nikodem. Zapraszam.
Dzięki wielkie.
<laughs> Proszę, <laughs> proszę bardzo, trzymajcie się.
Miłego.
O, słuchajcie, jest jeszcze jeden.
Zobacz sobie, jaka jest różnica, jak wchodzi u samca. Wkładam, wkładam, wkładam.
O stary.
I teraz zobacz. Tyle sondy weszło u samca.
Aż tyle weszło. Okej.
Dlatego z tego rozpoznajemy różnicę.
Słuchajcie, mamy tutaj gekony toke, które nie są z odłowu. No więc trzeba przyznać, że są to rarytasy. Panie, co ty tu dzierżysz?
A, kupiłem sobie takie ładne terrarium dzisiaj na giełdzie.
No.
Kupiłem sobie u Terra Gadzior.
<laughs> Na dzisiaj to tyle. Mam nadzieję, że luźna relacja z targów wam się spodobała. Także kochani, jeśli chcecie więcej odcinków tego typu, to trzeba zostawić łapkę w górę. Tak to wygląda. To tyle, a my widzimy się już w kolejnym odcinku. Hej!